No, cześć ziomeczki, witam was w moim kolejnym odcinku. Jak mówiłem, dzisiaj nie będzie Messengera, dzisiaj będzie krykiet. Cik. Co? Aha. Co? Aha, bo ja włączyłem Samsung Link. Oczywiście subskrybujcie, lajkujcie, dzwoneczkujcie, żeby było więcej takich filmów. A ja lecę z krykiet. Mówię, polecam tą grę. Naprawdę jest spoko. Taka bez głosu, no ale... No, co zrobisz? Jutro jedę na turniej piłki nożnej, więc trzymajcie kciuki. Już 6 punktów! Bo jak się wybije poza arenę, to masz 6 punktów. Ja już. What? Yeah! Ja to jestem tą grę, jestem mistrzem, wiecie? I tam jeszcze już ma piłkę. No tym razem tak dobrze nie wybiłem, ale... 3 punkty są. Wiecie, o co chodzi w tej grze, bo jak będą biegać, nie? Ile razy z tego tu i tu, nie? To ile punktów, ile razy przebiegną, to tyle się dostaje. O, ale wybiłem, ale... 2, 1 jednak. XD. 2 punkty. Wow, 1. Bo idealnie w niego wcelowałem. No co powiesz? No teraz dobrze, teraz dobrze nawet. No 3 punkty są. Jej. Ale na początku dałem w ogóle 6 punktów. Teraz też dobrze w sumie. 4 punkty są. Nie. 3. Dobra, gramy.
Dzisiaj moi koledzy zdawali kartę. Ci, którzy nie zdali, 4 osoby u nas nie zdała, jedna dzisiaj zdała. Wojtek Wolnik nie zdał. Dawid Jęsiek, Kamila Porowska i Norbert Lorych. Ale idealnie w niego celowałem. Yeah! Tylko trzeba być cicho, bo mi brat śpi. 6 punktów dwa razy. Największy wynik to chyba 40. Widzicie? Tak na początku to, ale teraz szybciej już to robią. Ale poleciało! Poza boisko? Jest! 4. Jest poza boisko. Ja w tą grę jestem mistrzem. Ja nie mogę. 38 punktów. Ja w tą grę jestem mistrzem. Jak on to odbił? Jak on dziwnie odbił? No chcieliście? Ho! Ja w tą grę jestem mistrzem. 6. Widzicie, teraz chwilę nie ma piłeczki. A teraz ma. Ja w tą grę jestem mistrzem. 3 punkty, nie? Chociażby 50 to będzie chyba mój rekord. Nie, 50 już chyba raz miałem. Ponad 50. Jest! 3. No coś jest w tle. Co było w tle? No nie, zbił mi. 51 punktów. Aha, że 51 to jest mój rekord. 51. To jest mój rekord. Ale w 5 minut to jest mój rekord życiowy. Ja dobrze nie wybiłem, że na szóstkę, ale to dwójka jest. Ale tak przenikają przez siebie, jak biegają, zobaczcie. Teraz akurat nie.
No to nieźle. No w sumie nieźle. A to teraz, żebym nie wybił tak dobrze. Widzicie, teraz nie będzie mieć. Poczekamy. O, już ma. I tak przenikają, widzicie? Ptium. <laughs> Nawet piłka przenika. A teraz bardzo ładnie. Złapał. Punktów 15. Mój rekord życiowy 50. Yeah. Ej, gdyby tak wtrafić w Nie wiem, czy to jest możliwe, ale chyba nie. 6 punktów. Chyba maksimum, co można zdobyć, nie? Jak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Niedostateczny, dopuszczający, dostateczny, dobry, bardzo dobry i celujący. No wiecie, tam. A dzisiaj miałem ostatni dzień w szkole. Więc no jeden punkt, bo wybiłem. Ej, noc się robi. Nigdy nie miałem takiej animacji. Teraz ładnie nawet wybił. Nawet go pochwalić. No ale w nocy nie można grać. Jeżeli jak w nocy nie będzie można grać, to no teraz nawet dobrze, a nawet źle. Patrzcie, już prawie słońca nie widać. Już jest za trybunami. No już nie widać. Takie celuje w słońce. W słońce tylko już nie widać słońca. Noc. A tu nadal jasno. Patrzcie, ile mam punktów. Za chwilę się przerosnę. Wow! Poza linię to... A coraz szybciej biegają. Tak, coraz szybciej rzuca, to coraz szybciej biegają.
Ci to są nawet... Ile ja już minut nagrywam? 9, 11. No widzicie, znowu tak dziwnie wybił. Się pobije. Jak teraz to stracę... Jest! <laughs> Minęło go! Teraz... Jest! No nie, teraz jak stracę, to będzie najgorzej. Muszę teraz to wybić, żebym pobił się. 51 na 50. Nie! 51, ja tą grę... Dziękuję za oglądanie. Myślę, że się podobało. Jak tak, to nara.